Cztery policyjne mundury w domu, w którym mieszkają dzieci. Przeszukanie, zdjęcia, nagrania. Wszystko z powodu jednej osoby i niekończącej się nienawiści w sieci. Dominika Clarke opowiada: Czekam, aż zabiorą moje dzieci. Cześć, tu Alicja i witam Was na kanale Plotki Gwiazdy. Dziś wracam do historii rodziny Clarke'ów, której losy śledzi cała Polska. Ale tym razem nie chodzi o urocze zdjęcia pięcioraczków czy życie w egzotycznej Tajlandii. To opowieść o strachu, hejcie, interwencjach i granicach, które zostały przekroczone. Rodzina Clarke'ów z Horyńca zyskała ogólnopolską popularność po narodzinach pięcioraczków w 2023 roku. Choć jeden z chłopców zmarł po 3 dniach, historia Dominiki i Vincenta polsko-brytyjskiego małżeństwa wychowującego łącznie 11 dzieci poruszyła tysiące internautów. Dominika zdecydowała się relacjonować swoje życie rodzinne w mediach społecznościowych, z nadzieją, że ta aktywność pomoże jej zarobić i zapewnić dzieciom przyszłość. Początkowo byli bohaterami. Z czasem celem. Zdecydowali się opuścić Polskę i zamieszkać w Tajlandii. To wywołało falę komentarzy, kontrowersji, a w końcu fali nienawiści, która przybrała realną formę donosów, interwencji i prób odebrania dzieci. Dominika od dawna mówi wprost o hejcie, który ich dotyka. Ale ostatnie wydarzenia przeszły jej najgorsze oczekiwania. Na swoim profilu napisała wprost: dziś wygraliście, hejterzy wygraliście. Myślałam, że można żyć inaczej. Ale już nie dam rady. W tych słowach nie ma przesady. Wypowiedziała je matka, która czuje, że grunt usuwa się jej spod nóg. Dominika nie kryje, że boi się konkretnej osoby. Osoby, którą nazwała N, twierdzi, że to właśnie ta kobieta od miesięcy podejmuje działania, by doprowadzić do odebrania jej dzieci. Nie mam już sił, by to ciągnąć dalej, wygrałaś, złamałaś mnie, zniszczyłaś radość i chęć walki. I wtedy wydarzyło się coś, co przelało czarę goryczy. Do domu Clarke'ów zapukała policja. 4 funkcjonariuszy. Jak relacjonuje Dominika, wczoraj przekroczyliśmy nowy poziom absurdu, 4 policjantów w moim domu. Tak, 4, bo przecież w wyobraźni pani N nasza codzienność to scena z kryminału. Przeszukano pokoje. Robiono zdjęcia, nagrywano filmy. Wszystko po to, by znaleźć coś, co dałoby powód do odebrania jej dzieci. I co? I nic. Żadnych uchybień. Żadnych nieprawidłowości.
Clarke zastanawia się publicznie, jak daleko sięga wyobraźnia ludzi, którzy chcą udowodnić, że ich lęki i porażki to rzeczywistość innych. Komentarze pod jej postami mówią jedno, to nie pierwsza taka sytuacja. Społeczność internetowa podejrzewa, że za wszystkimi problemami stoi ta sama osoba. Jednak do dziś nie zostało to oficjalnie potwierdzone. W całą sprawę włączył się Rzecznik Praw Dziecka, co również wywołało lawinę spekulacji. Jak podkreśla Dominika, kontakt z nim miał miejsce, ale szczegóły pozostają tajemnicą. Jedno jest pewne, to nie jest zwykły konflikt. To wojna o godność, o prawo do spokojnego życia, o macierzyństwo. I chociaż Dominika przyznaje, że momentami brakuje jej sił, to wciąż mówi jasno, codziennie walczę dla tych dzieci. Co sądzicie o tej sprawie? Czy granice hejtu zostały już przekroczone? Czy Dominika ma rację, obawiając się o swoją rodzinę? A może znacie podobne przypadki? Zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy i bądźcie ze mną, bo niektórych historii po prostu nie wolno przemilczeć.